Czasem już tak jest, że nawet najlepiej przygotowane plany ulegają zmianie. Byliśmy umówieni z Asią Flis, że na dzisiejszy Power Walk zabierzemy laureatów konkursu organizowanego przez Google. Tak, to ta firma od wyszukiwarki i wielu innych, myślę, że ciekawych i funkcjonalnych aplikacji. Ale z powodów niezależnych od nas musieliśmy zmienić plany. I dobra wiadomość jest taka, że my w Power Walk na takie sytuacje jesteśmy gotowi. Dlatego to dzisiaj ja poprowadzę ten Power Walk. Cześć, dzień dobry, nazywam się Mateusz Kusznierewicz i właśnie podczas naszego wspólnego spaceru wytłumaczę Wam, dlaczego każdy z nas powinien mieć swoje trzecie miejsce. Ale zanim to zrobię, to pozwólcie, że oficjalnie powitam w gronie patronów Power Walk osoby, które dołączyły do nas i wierzą, że to, co robimy, ma sens. I nie tylko, że wierzą, ale także i doceniają ten duży wkład pracy, który wkładamy, już nie tylko ja, ale jako cały zespół w to, co robimy. Bardzo Wam dziękuję za Wasze wsparcie. Po kolei wymienię z imienia i nazwiska wszystkich naszych nowych patronów. A jest to dosyć spora grupa, więc uzbrójcie się w cierpliwość. Moi drodzy, w gronie patronów witam i na pokładzie oczywiście, bo to tak <laughs> nazewnictwo wynikające z mojej dyscypliny sportu. Po kolei Marlena Kika, Ania Stefankiewicz, Marta Kompińska, Joanna Krawczyk, Kasia Maj, Beata Duda, Kasia Smul, Grażyna Bielska, Ania Haraś, Aleksandra Matysek, Judyta Łaga, Ania Cieślak, Luba Karlińska, Marta Sylwestrzak-Ostrówka, Tymon Grochocki, Magda Gil, Litka Małecka, Monika Jaroszewicz i Monika Gustaw. Moi drodzy, jeszcze raz witam na pokładzie. Cieszę się, że jesteśmy razem, że wspieracie nas w roli patronów Power Walk. Bardzo to doceniamy i bardzo Wam dziękujemy. Kłaniam się nisko, zatrzymując się na chwilę, ale znów wracam do spacerowania, bo spacer, moi drodzy, to najprostsza rzecz, jaką możemy zrobić dla swojego zdrowia, a my w Power Walk Udowadniamy, że spacer może być też ciekawy, interesujący. Właśnie z tą myślą opowiem Wam teraz, o co chodzi w tym trzecim miejscu. Może zacznę od wytłumaczenia, czym jest w naszym życiu pierwsze miejsce. Jak myślicie? Jeżeli wasze myśli powędrowały w stronę domu, tak, jako miejsca fizycznego, to brawo, to dobrze. Tak, naszym pierwszym miejscem w życiu jest dom. A drugim, w którym spędzamy, <laughs> no, można powiedzieć, myślę, że nawet więcej czasu niż w domu. Praca, tak. Drugim miejscem w naszym życiu jest praca. A czym jest zatem trzecie miejsce? Myślę, że zanim odpowiem na to pytanie, chciałbym Wam opowiedzieć historię, w jaki sposób powstawały kawiarnie Starbucks. Znacie Starbucksy, tak? To są znane, myślę, że na całym świecie fajne kafejki. Cała sieć, to już firma olbrzymia, marka rozpoznawalna na całym świecie. Przyjęły się, myślę, że wszędzie oprócz Włoch. <laughs> Myślę, że wiemy dlaczego. Podobno jeden Starbucks jest tylko we Włoszech, w Mediolanie. Nie byłem, nie widziałem, ale tak jak często mam regaty i treningi we Włoszech, to Starbucksu nie widziałem. Dobra, wracając do historii powstania modelu biznesowego Starbucksa. Otóż w książce przeczytałem, że w tamtych czasach jeden z tych pierwszych założycieli Starbucksa, founderów, jak to się mówi, powiedział do pozostałych: hej, słuchajcie, zróbmy tak, że stworzymy dla osób, dla ludzi takie miejsce, gdzie każdy będzie miał niedaleko. Tak naprawdę to będzie, te Starbucksy możemy zrobić tak, żeby były tuż za rogiem. Niezależnie, czy ktoś będzie chciał sobie wyjść z domu, czy z pracy. I każdy będzie mógł sobie przyjść, usiąść wygodnie, w fajnym otoczeniu, coś sobie poczytać, coś pooglądać, spotkać się z kimś w takim miejscu, pogadać, poplotkować, pośmiać się i przy okazji napić się dobrej kawy. Słuchajcie, dla wielu osób taki właśnie Starbucks, taka kawiarnia jest właśnie trzecim miejscem. Dlaczego? Ponieważ przebywając w takim miejscu nie jesteśmy ani w domu, ani w pracy. Nie wiem jak wy, ale u mnie dużo się dzieje. I czasami po prostu muszę wyjść z domu, bo rozszarpię, <laughs> szczególnie dzieciaki.
No a w robocie, to już lepiej nie wspominać. Bardzo, bardzo duże tempo i sporo tematów. I to, co jest ważne, zauważyłem, zresztą nie tylko ja doszedłem do takiego wniosku, ale także i z wieloma osobami, jak rozmawiamy, i specjalistami, to jest niesłychanie ważne, żeby móc i mieć sposób na to, żeby nabrać dystansu do tego, co się dzieje w naszym codziennym życiu. Wiecie, codziennym, ale szczególnie takim zawodowym i prywatnym. Dla higieny przede wszystkim psychicznej, ale trochę też fizycznej. Zmienić miejsce i mieć takie miejsce, w którym się dobrze będziemy czuć, gdzie nabierzemy dystansu do tych spraw prywatnych i zawodowych. I dla wielu właśnie osób taki Starbucks, taka kawiarnia jest właśnie trzecim miejscem, bo nie jesteśmy w tym czasie ani w domu, ani w robocie. Nawet jeżeli tam na chwilę przysiądziemy, to już robi to robotę. Kawiarnia to jeden przykład tylko takiego trzeciego miejsca. No ale pomyślmy, co może być innym takim trzecim miejscem w naszym życiu. Wiem, bo pytam, dla wielu osób takim trzecim miejscem są zajęcia jogi, dla innych pilatesu, dla innych ogród albo garaż. Mam dwóch kolegów, którzy jak mają wszystkiego już dość po kokardę, to idą. Jakaś muszka. No właśnie, bo ja przecież maszeruję, nie jestem w żadnym studiu nagrań podcastów, ani w czym, ani nie wiem gdzie, ale jestem na zewnątrz, jestem w podwarszawskim Aninie. Maszeruję tutaj sobie uliczkami. Cisza, spokój, świeże powietrze, ptaki śpiewają. A ja właśnie maszeruję i już oblatują mnie jakieś małe żyjątka. To jest też ciekawe, co? Że w taki format wymyśliliśmy i już od ponad roku praktykujemy. Zaraz jakiś pies jeszcze zacznie na mnie szczekać. No dobra, uspokoił się. Więc to jest, myślę, że wracając do tematu trzeciego miejsca, to może być garaż. Właśnie jak wspomniałem, dwóch moich kolegów uwielbia pomajsterkować w garażu. Są też tacy, którzy wyjdą na ryby. Są też tacy, którzy wyjdą na spacer. Ale są też tacy, dla których trzecim miejscem jest na przykład żeglarstwo. Czy myślicie, że dla mnie trzecim miejscem jest żeglarstwo? No nie.
Bo żeglarstwo to jest moja praca, moja robota. Ja dlatego muszę też czasem nabrać dystansu do tego, odpocząć. I dlatego, słuchajcie, przede mną dziki idą. No już całe szczęście zniknęły gdzieś tam w zagajniku. Coś niesamowitego. Ale doświadczenia z samego rana. No, jeżeli by tutaj zostały, to wiecie co, chyba zaraz skręcę po prostu w lewo. Dobrze, więc dla mnie żeglarstwo jest robotą, więc ja muszę też uciec czasami do tego swojego trzeciego miejsca. Jako ciekawostkę wam powiem, że moim trzecim miejscem są mapy. Tak, ja uwielbiam mapy. Mapy kartograficzne, takie wiecie, stare. Nawet ostatnio dostałem od przyjaciół w prezencie na urodziny mapy. I to jest coś, to ja mam po prostu wkrętkę w temacie map. I lubię sobie do nich przysiąść, zajrzeć, trochę poeksplorować, porównać stare mapy z nowymi. Mamy oczywiście dzisiaj Google Earth i Google Maps, więc sobie wchodzę tam, nie wiem, na 20 minut, 30, czasami nawet i godzinę. Wchodzę na ten świat swoich map i zapominam o tym, co się dzieje w codziennym życiu, w moich obowiązkach i prywatnych, i zawodowych. I powiem wam, że to jest fantastyczne. Praktykuję tą metodę, jeżeli mogę tak nazwać, trzeciego miejsca już od wielu, wielu lat. I myślę, że dzięki właśnie temu mam dystans. Nabieram dystansu, potrafię nabrać dystans do tych codziennych spraw, które, no, nie ma co ukrywać, bardzo często zajmują dużo energii, czasu, skupienia uwagi. I dlatego myślę, że ten balans uzyskuję właśnie dzięki temu. I uważam, że każdy z nas powinien mieć swoje trzecie miejsce. Pomyślcie, czy macie takie. Jeżeli tak, to super. To dbajcie o nie, korzystajcie i praktykujcie właśnie ten nabieranie dystansu do tych codziennych spraw w pierwszym i drugim miejscu. A jeżeli czegoś takiego nie macie, takiego trzeciego miejsca, to zachęcam was do tego, żebyście go je znaleźli i później z niego korzystali. Bo to jest naprawdę w naszym życiu, myślę, że bardzo potrzebne. Moi drodzy, dziękuję wam za wspólny spacer. Mam nadzieję, że wam się po pierwsze podobało, przyjemnie szło. Ja już mam dobry początek dnia za sobą, czuję się świetnie. Jak widzicie, uruchomiłem swoje zmysły i swoją głowę, żeby mówić, żeby się przygotować, ale też właśnie wejść w dobry rytm.
Takiego właśnie dobrego dnia Wam życzę. Spotykamy się jutro na spacerze. Jutro na naszym Power Walku będziemy mieli fantastycznego gościa. Doktor Joanna Wojsiat wytłumaczy nam, dlaczego wiedza lepiej utrwala się podczas chodzenia. Słuchajcie, to jest niesamowite. To, co my robimy tutaj w Power Walkach, to jest już, okazuje się, mam nadzieję, Asia nam to właśnie w ten sposób wytłumaczy, że potwierdzone naukowo, że idąc, słuchajcie, i słuchając, albo czytając, no lepiej nie czytać, lepiej słuchać, wiedza lepiej utrwala się w naszym umyśle. Wow, jeżeli tak jest, to naprawdę uważam, że strzeliliśmy w dziesiątkę. No, ja myślę, że blisko nam, tym bardziej, że nasi patroni, których Was serdecznie pozdrawiam, to, że nas wspieracie, myślę, że jest tego także dowodem. Dobra, słuchajcie, miłego dnia, wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro na naszym Power Walku. Trzymajcie się, pa pa.